Let go of everything. Let go of everything.
Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kozak i zapraszam was na kolejny odcinek serii Gry Margonem. W dzisiejszym odcinku kontynuujemy sobie questy eventowe Gwiazdka dwa tysiące dwadzieścia trzy. Mamy tutaj questa pobocznego, niefabularnego u Rosalii w Werbin. Więc gadamy sobie z nią, bierzemy sobie questa pobocznego. Jesteśmy u niej w domku, gadamy sobie. Quest jest dosyć, dosyć długi, więc myślę, że pewne fragmenty będę pewnie przyspieszać, choć nie jestem tego pewien. No, jakbym tutaj gadał z wami ca- cały tutaj quest, więc raczej odcinek byłby bardzo długi. No ale zobaczymy, jest po siedemnastej, jest dzisiaj osiemnastego grudnia, więc no jest lipa o tylko taka, że ja po prostu czasami nie mam kiedy nagrać tych dobrych uczynków, bo jestem zmęczony po pracy. Ym, Dobra, mamy tutaj co? Mysia baba, o kurde. Yy, przypomina mi to z tych yy, ekspowiska yy, orzech włoski. No, quest jest dosyć długi, twardy orzech do zgryzienia. Yy, quest mi przypomina yy, ekspowisko w tym, yy, w Nital. Yy, dobra. Yy, <laughs> Ja tutaj zginąłem, niestety. Zmieniło mi strój w ogóle. No ale dobra, niech będzie. Yy, yy, yy. Czy ja tu mam miksy jakieś, bo nie wiem, czy będę musiał z czymś walczyć, czy nie. Mam nadzieję, że nie, ale mamy tu jakieś... Aha, to jest teleport. Tu mamy jakieś... Tu jest jakiś miks, więc sobie łykniemy od razu. Mhm, dobra. Yy, odgłosy tu już myszów było tak w ogóle. Tylko mam to wyciszone z gry, więc tylko słychać mój, mój mikrofon. Znowu zginąłem, to po co ja się leczę? Hmm, szkoda miksturek. Dobra. piętnaście sekund czekamy, odzyskałeś przytomność, ale gdzie? A ja, no jeszcze nie odzyskałem, jeszcze leżę. Leżę sobie pod drzewkiem. Oh yeah. Czemu moja... Wy widzieliście to? Moja postać chodzi tak z dupy. O co tu chodziło? Było dziwne na minimapie. Okej. Opuść fabrykę i udaj się w stronę Ithan. Dobra. Ithal, Nital. Znaczy Nital to jest Nithal, ale to jak woli. Dobra, idziemy do Ithan. Albo Itan. No różnie na to mówią. Yy, ciśniemy sobie. Szczelina w murze, pewnie. O, przynajmniej choć raz do czegoś wykorzystali to. Ta szczelina była tam chyba wcześniej.
Gerard. Geralt z Rivii, oh yeah. Nasz Geralto z Rivii. Ale chyba nie jest z Rivii, bo nie jest białowłosy. To jest oszustwo, chyba że to jest mały Geralt. Geralt z Rivii, ale jeszcze jak był dzieckiem, nie był jeszcze zrobiony w Wiedźmina. Może taka mała ciekawostka od ekipy Garmory dla y, twórców... Y, kurde, zapomniałem jak. To był twórcą Wiedźmina, ale wstyd. Y, no, mniejsza z tym. Gdzie ja mam teraz iść? Udaj się w stronę właśnie Nitral. Dobra, tepniemy się. Okej. Okay. Od Redów właśnie, Redzi. Redzi byli właśnie y, twórcami Wiedźmina. No i Sapkowski oczywiście. Yy, znaczy Sapkowski był tylko, no, jako twórca książek. On sobie wymyślił Wiedźmina, no ale wydawca gry i w ogóle całej trylogii gier o Wiedźminie, no to byli Redzi. Mm, dobra, znowu mi skina mi zmieniło. Skrzynka, lecimy. Zagranie się do domu, dobra. I robimy znowu jakiegoś asasyna. Nie? No i co? I dupa. No przecież miałem iść do skrzyneczki. Coś mnie tu oszukujecie. Okej, okej, okej. Nie jest przecież. Dobra, czyli kolejna skrzyneczka w takim razie. Coś czuję, że się będę... No nie mogę przecież z tym rozmawiać. To co mnie tu oszukujecie? Halo, gro. Co jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Mhm. Może... Albo może z pieskiem mam pogadać, co? Pieseł? Nie, z psem nie mogę. Oh no. Dobra, ale tutaj na dole są jeszcze skrzyneczki. No i też dupa. Dobra, jeszcze głupią zagadkę trzeba tutaj rozwiązać. Czyli ta skrzynka też. No ale pokazuje mi, że mam iść do góry. No tutaj też tak samo, nie? Czyli albo mam sobie znaleźć taką z dupy skrzynię. O właśnie, no i na to chyba wychodzi, że tak. Mm, co tu jest dalej? Aha, no okej. Czyli się wracamy. No najwyżej tutaj będę przyspieszał pewne momenty, żebyście tutaj też nie czekali. Nie wiadomo ile.
Dobra, ciśniemy tutaj. A Geralt coś może? Nie. Myślałem, że ma, bo czasami twórcy dają tutaj, Germory daje, że nasz to towarzysz, który idzie za nami, czasami może coś, jakiś gest sobie zrobić. Ale nie w tym przypadku. No żeż kuźwa, no ile tych zagadek wys- wyskakuje? Powiem wam, że ostatnio co parę minut mi wyskakują te głupie zagadki, to jest wkurwiające. Ja rozumiem, że tu dla tych bociarzy i tak dalej, no ale... I multikont, no ale... I tak gówno daje. Dobra, ciśniemy tutaj do ziomów. Do trzech nawet. Panie, dawaj mi to. Ale co jest? Nie pogadałem z nim? Dobrze było, co mnie tu oszukujecie? Dobra, mamy kluczyk do piwnicy. No i tutaj w ogóle też będzie chyba tutaj losowe z tego, co słyszałem o tym questie, bo on został dodany bodajże chyba wczoraj albo dzisiaj. No i tutaj mamy właśnie kanały różne. Musimy sobie znaleźć drogę tutaj. Ej, naprawdę nas tutaj wniosło? Łyk to sobie potiona w razie czego. Tutaj do kanałów nas wdupiło. No i dobra, ale taki dwudziesty level co on tu ma zrobić? Na przykład, albo taki czterdziesty. Jeszcze szczury, z tego co pamiętam, one chyba atakowały. Więc no tak słabo. Znaczy mi tam raczej nic nie zrobią, bo za wysoki poziom mam. Ale chyba, że się tam nie respią po prostu. No i mamy tutaj akurat nawiązanie do właśnie króla y, kanałów szczurów. To jest E dwa, jakby ktoś nie wiedział, tam z niższych poziomów, kto jeszcze nie jest na topce ani tak dalej. Yy, to jest E dwa, ona jest tam w Nital, w kanałach. Bodajże ona ma chyba sto dziewięćdziesiąty szósty poziom, jak się nie mylę. Dobra, szybko klikamy. Dobra, tepło nas do Werbin. Tak, tak, tak. Klikamy, klikamy, klikamy. Już koniec? A myślałem, że to jakiś dłuższy quest będzie. Okej, z punktami doświadczenia. I będzie level up! Pięknie! Albo i nie. Co? Myślałem, że będzie poziom, a to dupa. Eee, będzie trzeba zrobić dziennego questa chyba, żeby sobie dobić. Dobra. Wychodzimy stąd. Już chyba raczej nic nie będzie. Ta. Zeżarło mi mojego tego. Mojego towarzysza. Jest mój towarzysz.
Nie jest. Gdzie jest mój towarzysz dyniowy? Bo teraz dyniowym chodzę towarzyszem. Dyniowy towarzysz. Zaginął. Albo go w depo mam. To jest, co to jest? Pożeracz grzybków. To już było założone. Nie mam go. Albo jestem ślepy. Kurde, moja dynia, no. No jest, tutaj ja ślepy jestem. Dobra, to byłoby na tyle. Grał z wami Kozak. Do następnego. Cześć.